Elektryczne jednoślady stają się coraz bardziej popularne. Europa dąży ku temu, żeby takich jednośladów było coraz więcej. Dlatego dzisiaj na kanale jest ze mną Surron Light Bee, czyli elektryczny motorower. Ni to motocykl, ni to rower, a jaki jest w rzeczywistości? Zapraszam na ten materiał. Ja jestem Rafał i witajcie na kanale na motocyklu. Patrzę na Surrona i widzę rower, widzę zabawkę, mały pojazd. Natomiast w momencie, kiedy usiądę za sterami tego Surrona, za kierownicą, no to rzeczywiście czuję się, jakbym był, jakbym siedział na rowerze. Natomiast w momencie, kiedy zaczyna się jechać, to już jest całkowicie inaczej. To przyspieszenie, oddawanie tego momentu obrotowego, kręcenie tą manetką gazu czy potencjometrem, to powoduje, że świadomość motocyklisty gubi się strasznie. Z jednej strony czuję się, jakbym siedział na rowerze, ale z drugiej strony jadę czymś w rodzaju motocykla. I rzeczywiście na początku pierwsze kilometry są takie, że motocyklista szuka, dojeżdżając na przykład do skrzyżowania dźwigni zmiany biegów, żeby zredukować, czy tylnego hamulca, a tego tutaj po prostu nie ma. Także świadomość trochę na początku rzeczywiście świruje. Jeżeli chodzi o gabaryty, o pozycję na Surronie, to muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo wygodnie. Siedzi się rzeczywiście jak na rowerze. Ja mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i nie czuję jakiejś tutaj, nie czuję jakiegoś dyskomfortu. To jak to wygląda gdzieś tam z boku, to sami ocencie, ale ja się czuję dobrze. Jest tutaj naprawdę sporo miejsca, można się spokojnie przesuwać do przodu, do tyłu, także w terenie można manewrować. Natomiast jeżeli chodzi o pozycję stojącą, to mam wrażenie, że na tym Surronie no, jeździ się trochę rzeczywiście jak na, na rowerze takim zjazdowym, na rowerze górskim, więc y, ja jestem przyzwyczajony trochę do motocykli, więc pozycja, podniesienie kierownicy, no myślę, że to jest tutaj e, dla mnie akurat potrzebne, żeby poprawić trochę ergonomię. Ale poza tym nie oceniajcie po wyglądzie tego Surrona. Myślę, że warto się przejechać tym Surronem i wtedy powiecie, czy to jest dla Was, czy może niekoniecznie. Surrona Light Bee z homologacją napędza silnik elektryczny bezszczotkowy, więc mamy tutaj w zasadzie silnik bezawaryjny, bezobsługowy. Silnik, który ma w przeliczeniu na konie mechaniczne około dziewięciu koni mechanicznych, więc no może nie robi to wrażenia, ale nie ma to większego znaczenia, dlatego że moment obrotowy, który tutaj jest w tym silniku elektrycznym, to naprawdę wzbudza pozytywne emocje podczas jazdy. Ciężko przeliczać te konie mechaniczne, które są tutaj dostępne na silnik spalinowy, bo tym pojazdem jeździ się całkowicie inaczej. To jest bardzo dynamiczny sprzęt, spokojnie można w mieście jeździć dynamicznie, ruszać spod świateł, no i wprowadzać w kompleksy nawet kierowców samochodów. Podnoszenie go na koło też nie stanowi żadnego problemu, więc jeżeli ktoś lubi się bawić i umie się bawić, to też ten sprzęt jak najbardziej do tego się nadaje.
Surron jest chińskiej produkcji, ale tutaj myślę, że bez obaw, bo jak przyjrzycie się, jak on jest wykonany, to te komponenty są naprawdę dobrej jakości. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego Surrona, to dużo elementów przypomina raczej wyposażenie rowerowe. Mamy tutaj amortyzatory, które raczej kojarzą się z rowerem, a niekoniecznie z motocyklem, ale te amortyzatory i to zawieszenie naprawdę daje radę w terenie. E, mamy możliwość regulacji zarówno przedniego, jak i tylnego zawieszenia e, i to zawieszenie działa bardzo skutecznie. Powiem szczerze nawet, że chyba lepiej niż w mojej C R F-ie. Natomiast pozostałe elementy, jak na przykład hamulce, no też przypominają wyposażenie rowerowe, ale też są niesamowicie skuteczne, bo mamy do czynienia z bardzo lekkim sprzętem, z włożoną baterią. Mamy tutaj około pięćdziesiąt kilogramów. Spokojnie te hamulce są w stanie taką masę wyhamować. Surron postawił Light Bee na kołach dziewiętnastkach. To są koła szprychowe, przód, tył jest dokładnie taka sama opona. To powoduje, że mamy do czynienia z bardzo zwinnym sprzętem, natomiast w Surronie podoba mi się to, że mamy możliwość modyfikacji, naprawdę bardzo dużych modyfikacji, bo możemy zmienić na przykład koła na dwudziestkę jedynkę z przodu. To spowoduje, że będzie lepiej wybierał nierówności, ale będzie trochę mniej zwinny, bo w tej konfiguracji, której w tym momencie go widzicie, to jest naprawdę niesamowicie zwinny, e, zwinny sprzęt w terenie. Fajne jest to, że możemy modyfikować tego Surrona i dopasować w zasadzie do swoich oczekiwań, także można podnosić kanapę, kierownicę, e, zmieniać koła. E, nawet jest opcja taka, że zamiast łańcucha, bo ten Surron jest napędzany z jednej strony pasem, ale z drugiej strony jest przełożenie na łańcuch, i możemy na przykład ten łańcuch zamienić na pas napędowy. Wtedy będzie zdecydowanie ten Surron cichszy. Także opcji jest dużo i to mi się w tym Surronie podoba. Surron jest zarejestrowany jako motorower, dlatego ma małą zieloną tablicę tutaj z tyłu. Natomiast jeżeli chodzi o osiągi, no to tak, jedzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę zgodnie z obowiązującym prawem, natomiast wszyscy wiedzą o tym, że jest opcja tego, żeby odblokować trochę mocy i wykorzystać tę moc w terenie. I wtedy jedziemy z prędkością siedemdziesiąt kilometrów na godzinę i moment obrotowy tutaj jest zdecydowanie lepszy. Także takie są osiągi. Te osiągi są naprawdę wystarczające, żeby się tym Surronem sprawnie, dynamicznie przemieszczać i się nawet trochę zmęczyć. Kiedy w social mediach wrzuciłem zapowiedź tego, że będę zajmował się Surronem, będę miał okazję nim pojeździć, wielu z Was pytało, jaki jest zasięg, żeby to sprawdzić. I powiem szczerze, że z tym zasięgiem to jest ciężkie do określenia, dlatego że no, producent podaje sześćdziesiąt kilometrów dla wersji z homologacją, natomiast yy, trzeba byłoby naprawdę bardzo spokojnie jechać i praktycznie po płaskim, żeby ten yy, limit sześćdziesięciu kilometrów osiągnąć. Zbyt dużo czynników wpływa na zużycie baterii. Styl jazdy, prędkość, temperatura, w której jeździmy, to czy przyspieszamy, jak często i tak dalej. Więc myślę, że jesteśmy w stanie około godziny do dwóch pojeździć w terenie bardzo intensywnie i dynamicznie tym właśnie motocyklem. Natomiast w tym elektryku trzeba planować wszystko wcześniej, czyli trzeba wiedzieć o tym, że po rozładowaniu jednak potrzebne jest około trzech do czterech godzin na to, żeby ten e, motorower naładować. Wielu z Was pytało również, czy można zastąpić motocykl Surronem, czy zamiast C R F-y zabrałbym Surrona. I powiem Wam, że gdybym nie jeździł na motocyklach i nie miał doświadczenia motocyklowego, to pewnie bym uznał, że to jest świetna alternatywa. Ale jeżdżę na motocyklach, wiem jak się jeździ na motocyklach, jakie są wrażenia i powiem szczerze, że Surron nie zastąpi motocykla, ale może być świetnym uzupełnieniem. Gdzie widzę zatem zastosowanie Surrona? Na przykład do jazdy do pracy. Jeżeli ktoś ma dwadzieścia kilometrów na przykład dojazdu do pracy, bierze takiego Surrona, bardzo szybko przez miasto przejeżdża, dynamicznie, w pracy sobie ładuje i wraca z pracy z powrotem. Także pod kątem użytkowym ten pojazd jak najbardziej w takich sytuacjach się sprawdzi. Ten pojazd jest świetny do zabawy w terenie. Zabieramy go w teren, jeździmy tę godzinę, dwie, jesteśmy bardzo zadowoleni, zmęczeni i myślę, że tym Surronem na wyprawę nie pojedziemy, ale na wyprawę go możemy zabrać, bo ta waga, czyli te około pięćdziesiąt kilogramów, które tutaj jest, wystarczy wyciągnąć ba- baterię, schować do samochodu i możemy na bagażniku rowerowym, takim porządnym, tego Surrona przewieźć. Także wtedy wakacje robią się trochę ciekawsze i możemy pozwiedzać w miejscu docelowym rejony, których normalnie pewnie byśmy nie zobaczyli. Także w tych trzech aspektach dostrzegam zastosowanie Surrona. Surron Light Bee wzbudza naprawdę pozytywne emocje. Ten silnik i ten moment obrotowy, który daje ten silnik, jest naprawdę rewelacyjny. Natomiast dla motocyklisty i pierwsze doświadczenie z tym Surronem może wydawać się trochę dziwne. Po pierwsze, nie słyszymy dźwięku silnika i nie wiemy tak naprawdę, ile tam jeszcze w tym silniku drzemie. Po drugie, nie ma tutaj takiego efektu hamowania silnikiem, które mamy na przykład w silnikach spalinowych, więc to też może trochę wzbudzić lekkie zakłopotanie w motocykliście, który pierwszy raz siada na takim Surronie. Ten silnik jest cichy i to ma swoje plusy i minusy. No, plusem jest zdecydowanie to, że możemy bez przeszkadzania innym osobom przemierzać różne traki. Natomiast w mieście wydaje mi się, że jest to jednak minus, dlatego że jeżdżąc po mieście nie czuję się Surronem bezpiecznie, to znaczy wiem, że mnie nikt nie słyszy. W motocyklu zawsze można zrobić lekką przygazówkę, e, można dać o sobie znać, że gdzieś tam się kręcimy, na przykład dojeżdżając do świateł, natomiast na Surronie tego nie możemy zrobić. No chyba że Użyjemy klaksona. A klakson jest naprawdę głośny. Surrona mógłbym mieć w garażu, ale w dalszym ciągu jako uzupełnienie e, dla motocykla. Motocykl zawsze będzie na pierwszym miejscu. E, to, co y, mnie trochę odstrasza od tego elektryka, to jest to, że jednak no, jest ta bateria, która się rozładowuje i przez to tracę trochę takie poczucie wolności. Dlatego, że na motocyklu zawsze mogę zjechać gdzieś na boczną trasę, zrobić dodatkowe kilometry, e, zawsze można szybko dotankować, pojechać dalej. Tu natomiast trzeba mieć świadomość, że się ma baterię i ta bateria wymaga podładowania. Dlatego rozumiem, dlaczego właściciele Surronów przyjeżdżają do Defendera z ładowarkami w plecakach, e, po to, żeby doładować te baterie i zyskać kolejne kilometry, bo ten pojazd zachęca do tego, żeby nim po prostu jeździć, bo jest niezwykle sympatycznym i dającym frajdę z jazdy pojazdem. Natomiast yy, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tego typu sprzętach. Ja natomiast jadę dalej w trasę, pojeździć trochę tym Surronem, bo mam jeszcze kilka dni go wypożyczonego. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. A w kolejnym materiale opowiem Wam, jak powinno się ubrać na Surrona, jak ewentualnie tutaj zamontować telefon. Trzymajcie się i do zobaczenia.